Poseł Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus. Jeśli jej nie znacie, to ta, która oddała swoje psy po wielu latach do schroniska, bo się przenosiła do innego mieszkania. To już wiele świadczy o człowieku. Żali się na Twitterze, na Facebooku, że Sejm odbiera jej immunitet za to, że zakłócała mszę świętą. I cała lewica rusza z akcją murem za Aśką, murem za Joanną. I pytanie do was, czy według was powinny obowiązywać immunitety, czy każdy powinien być równy wobec prawa? No bo tutaj przytoczę artykuł sto dziewięćdziesiąty piąty kodeksu karnego. Kto złośliwie przeszkadza publicznemu wykonywaniu aktu religijnego Kościoła lub innego związku wyznaniowego o uregulowanej sytuacji prawnej podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Scheuring-Wielgus tylko dla politycznych korzyści wlazła do kościoła z transparentem, zakłóciła mszę świętą, zakłóciła ludziom modlitwę. I teraz dziwi się, że ktoś chce ją pociągnąć do odpowiedzialności karnej. Atakuje nawet Zbigniewa Ziobro i mówi, że Ziobro nie zamknie jej ust. Skoro nawet nie Ziobro, to szanowna pani Joanno, Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, której jestem prezesem, zrobi wszystko, żeby pani odpowiadała karnie, tak jak każdy inny obywatel, który zakłócałby mszę świętą, czy jakiekolwiek inne nabożeństwo, czy to w meczecie, czy to w synagodze, ponieważ wszystkie te religie są równe i nie będzie tak, że będzie pani sobie wchodzić na mszę świętą z jakimś transparentem lewackim i myśleć, że jest pani bezkarna, bo nie jest i nie będzie w Polsce bezkarna za coś takiego. Tyle gadają o tej praworządności, ale jak sami łamią przepisy kodeksu karnego, a później chce ich się pociągnąć do odpowiedzialności karnej, no to nagle krzyczą o faszyzmie, nagle krzyczą, że są wielce prześladowani. Nie są, to jest po prostu normalne pociągnięcie do odpowiedzialności karnej, tak jak każdą inną osobę, która zakłócałaby tego typu wydarzenie religijne, jaką dla katolików jest msza święta.